Lubię kiedy,
Kiedy wszyscy,
lubię kiedy, żeby było łatwiej, to razem, razem z nami. I lubię, kiedy wokół muzyka gra, kiedy wszyscy śpiewają na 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 na. Lubię, kiedy w tańcu wiruje świat, niech porywa nas rytm.
Wszyscy w górę!
Lubię, kiedy wokół muzyka gra, śpiewają.
Kiedy wszyscy
Lubię, kiedy w tańcu wiruje świat, niech porywa nas rytm.
Skaczcie w górę! Ziemia, woda, hemoglobina, ziemia, woda, ziemia, woda, wszyscy, ziemia, woda, taka sytuacja!
Muzyka cicho gra z głośników, tak. Jesteśmy tutaj razem, ty i ja. W tym klubie ludzi tłum, ja tańczę tu. Obok ciebie jestem, jak magnes ciało twe przyciąga mnie. Tak delikatnie, naturalnie, oh yeah. Jestem pod wrażeniem tego, co chcesz dać. Właśnie o to chodzi i
Ręce w górze! Aj, aj, aj!
Przecież wiesz, że lubię.
To jest dobro! Tańcz, tańcz, tańcz!
Przecież wiesz, że
Hej, ho!
Lubię, kiedy wokół muzyka gra, kiedy wszyscy śpiewają. Lubię, kiedy w tańcu wiruje świat, niech porywa nas rytm. Lubię, kiedy wokół muzyka gra, kiedy wszyscy śpiewają. Lubię, kiedy w tańcu wiruje świat, niech porywa nas rytm.
I wszyscy! Ziemia, woda, hemoglobina, ziemia, woda, ziemia, woda, głośniej, ziemia, woda,
Jeszcze raz i ziemia, woda, pogłośniej ziemia, woda, jeszcze raz i ziemia,
woda,
na zwolnieniu ziemia, woda, hemoglobina.
Yeah.
Yeah!
No i teraz możemy oficjalnie powiedzieć dobry wieczór! Słuchajcie, moi kochani, formacja D-Bomb, wiecie, to, to nie tylko my. W szczególności to wy. I dzisiaj to wy robicie konkurs, konkurs, koncert, to wy robicie koncert. Ale zrobimy tak, że to dzisiaj wy zatańczycie dla nas, dobra? Żeby wam było troszeczkę łatwiej, to my nauczymy was naszej choreografii. My uczyliśmy się tego dwa tygodnie, a przez to, że się rozgadałem, wam na to zostało dziewiętnaście sekund. Uwaga, powtarzacie za nami. Na raz! Dobrze robię? No to dobrze. Dobra, to jest na raz. Tak? Dobra. Szerzej ręce? Niech będzie. Dwa.
Wycieraczka! Wycieraczka!
Żeby nie było głupiego słowa wycieraczka, to niech będzie na przykład
Głośniej! Jeszcze? Dobrze!
mamy raz, mamy dwa.
Dwa.
Zajebista publiczność. Dorzućmy im coś jeszcze. Dorzucimy wam trzy. Raz. Dwa. Co?
Trzy.
Trzy.
Ale wszystkie ręce cały czas w górze, w górze, w górze, w górze, w górze, hej! Put your hands up, put your hands up. Wszyscy gotowi? Put your hands up, put your hands up. Wszyscy razem!
Ja wiem, że to teraz będziesz ty spełniała ze mną wszystkie sny. Będziesz kochać i całować mnie. Najgorętszą laską jesteś w tym klubie, jesteś w tym klubie, jesteś w tym. Halo, halo, czy jesteście gotowi?
Bring the action.
Raz.
Dwa! Głośniej! Jeszcze? Dobrze! Trzy! Hej!
Teraz.
Patrzcie w górę! W górę, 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 hej! W górę, w górę, w górę, w górę!
Kolejny raz, ja nie wiem, który to z kolei, jestem w moim ulubionym klubie. V I P to moje miejsce, które lubię. Złotą kartą machnę i zamawiam lit. Wow, wokoło panie kręcą się radośnie tak, uśmiechem swym wabią, więc zapraszam je. Siadaj, słodziaku, witkę Nam jej poleję drink, zanim nawinę, że ja wiem, że to teraz będziesz ty spełniała ze mną wszystkie sny. Będziesz kochać i całować mnie. Najgorętszą laską jesteś w tym klubie, jesteś w tym klubie, jesteś w tym. Słuchajcie, dobro, po raz drugi, ostatni, wszyscy razem.
Bring the action.
Raz! To ja też. Lubię. Dwa!
Głośniej! Jeszcze?
Trzy!
Hej! Skoczy w górę! W górę, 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 hej! W górę, w górę, w górę, w górę!
Bla, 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 bada bang, bum.